Jakub Kuczera jest naszym gościem, czyli strzelec najpiękniejszego gola zdaniem jury, a także i widzów swojskiej piłki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Cześć Kuba.
Dzień dobry.
Powiedz mi, jak pamiętasz tamten moment? To był mecz w Katowicach przeciwko Sparcie Katowice, końcówka pierwszej połowy i strzeliłeś właśnie no, prosto w okienko Bartoszowi Kucharskiemu.
Tak, no takie bramki raczej się, raczej się pamięta przez większość życia, szczególnie, że, że graliśmy na ciężkim terenie, z ciężkim rywalem, bo, bo wtedy, z tego co pamiętam, to Sparta była chyba liderem czwartej ligi. Byliśmy też spisywani na straty od początku gdzieś tam przez, przez i kursy i, i, i głosy kibiców, no ale udało się wygrać i, i strzelić bramkę, którą, którą dzisiaj możemy, możemy wspominać.
Ta bramka piękna, a dała też zwycięstwo, może niekoniecznie ta, bo ta była na jeden zero, później Sparta wyrównała i ten gol na dwa jeden w dziewięćdziesiątej minucie, który przypieczętował zwycięstwo Rowu, no i wielka radość kibiców wtedy.
No tak, no na pewno, na pewno wielka radość była, bo, bo gole gdzieś w dziewięćdziesiątych minutach, szczególnie po, po gdzieś tam fajnej akcji, takiej ofiarnej i, i na takim terenie, no to, to na pewno cieszą podwójnie.
Teraz grasz w czwartej lidze, ale byłeś już wyżej. Była druga liga, była Garbarnia Kraków. Jak wspominasz tamten czas i jak widzisz swoją przyszłość, bo dwadzieścia trzy lata już niebawem będziesz miał.
Tak, dwadzieścia trzy lata za, za miesiąc, także to już jest, jest coraz starszy jestem. Dobrze wspominam ten czas, poznałem fajnych chłopaków, miałem, miałem okazję potrenować na, na profesjonalnym poziomie gdzieś tam w fajnym mieście, bo Kraków duże miasto. No trochę nie, nie, nie dowiozło zdrowie, trochę gdzieś może bra-, zabrakło takiej świadomości piłkarskiej jako młody chłopak, no i, i, i myślę, że liczę na to, że jeszcze uda się gdzieś na ten poziom wrócić i, i pokazać, na co mnie stać.
Być może to będzie właśnie z Rowem Rybnik, który odbudowuje się i jest z tym klubem coraz lepiej.
Tak, no oby, oby to było, oby to było z Rybnikiem, na pewno podchodzimy do tego chłodno, ale ja też prywatnie jestem, jestem kibicem Rowu i, i jestem z Rybnika, także liczę na to, że, że to się uda, nawet jeśli gdzieś tam kiedyś by się udało pójść do, do innego klubu parę lig wyżej, no to na pewno na, na te mecze do Rybnika bym przyjeżdżał i najczęściej bym mógł.
No to teraz możesz podziękować jeszcze kibicom za to, że oddawali głosy, bo jednak zająłeś trzecie miejsce, jeżeli chodzi o głosy widzów, razem z głosami jury, gdzie zająłeś pierwsze miejsce. Dało to finalnie twoje zwycięstwo.
Tak, na pewno chcę podziękować przede wszystkim kibicom Rowu Rybnik za to, że się tak spieli, bo, bo widziałem duże, duże zaangażowanie w ten post. No wszystkim, którzy głosowali i, i którzy gdzieś tam uznali, że ta bramka, bramka była w tamtym roku najpiękniejsza. No ale też muszę podziękować, <laughs> trochę śmiesznie, ale klubowi Klubowi gdzieś tam, gdzie, gdzie tata gra, e, amatorski klub Old Boyów, e, Wiking Jankowice, bo, bo też było duże spięcie na, na grupie, na WhatsAppie u nich, żeby, żebym wygrał, także no jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy oddali ten głos i jest mi na pewno niezmiernie miło.